Dlaczego w ogóle podjęliśmy ten temat? To, proszę Państwa, dlatego, że bardzo często nie zdajemy sobie sprawy, że zarówno prymas August Hlond, jak i Stefan Wyszyński byli de facto, nie mówię do końca de jure, bo tutaj trzeba było dużo wyjaśniać, ale de facto biskupami tych ziem, ziem zachodnich i północnych. I my dzisiaj w naszej historii Kościoła, w naszej własnej historii, tych, którzy przyjechali tutaj po czterdziestym piątym roku, z tych czy innych terenów, bardzo często o tym zapominamy. Dlatego też uznaliśmy za stosowne, że należy przypominać o tych dwóch wielkich postaciach i dokonaniach tych osób dla tych terenów. I to jest taki, że tak powiem, <clears throat> to, co mnie niejako skłoniło do tego, żeby kilka faktów z, z historii tutaj, zwłaszcza naszego lubuskiego, przypomnieć, ale w kontekście właśnie posługi prymasowskiej kardynała i prymasa Augusta Hlonda i, i, i prymasa Stefana Wyszyńskiego. Trzeba sobie zdawać sprawę z tego, o czym tutaj już poprzednio <clears throat> mówiono, <clears throat> ksiądz Kufel mówił, że ileś ludzi z tego terenu wysiedlono. Po prostu wysiedlono wszystkich. Praktycznie, jeżeli ktoś tam został, to, był, był, to, to, to mm, wysiedlono nie tylko ewangelików, którzy tu mieszkali, ale wysiedlono również i po części katolików. Katolików oczywiście było niewielu, trudno, można wziąć stary schematyzm, jest taki schematyzm dla diecezji wrocławskiej z czterdziestego drugiego roku i po prostu poszczególne archiprezbiteriaty sobie policzyć, tak? Można mniej więcej te szacunki jakieś tam zrobić. Ale, ale proszę Państwa, chodzi o to, że sytuacja była bardziej skomplikowana niż proste przesiedlenia. Następowała również zmiana, istotna zmiana ustroju. Istotna, następowała istotna zmiana ustroju. Otóż Była, było wiadome niejako, że na te tereny, praktycznie aż do Łaby, te tereny Europy Środkowej, o ile przed trzydziestym dziewiątym roku granica wpływów a, a Związku Sowieckiego była na Zbruczu, tak, to po czterdziestym piątym roku, po ósmego maja czterdziestego piątego, granica wpływów e, e, Związku Sowieckiego była na Łabie. I te nasze tereny znalazły się niejako w centrum. W związku z tym <clears throat> była e, zmianie, o, o, zmianie uległa też polityka, sposób organizacji w ogóle państwa i społeczeństwa. I w tej niebezpiecznej sytuacji, zwłaszcza dla Polaków, cztery moca-, e, mocar-, przedstawiciele wielkich mocarstw, najpierw w Jałcie czternastego lutego, a później w Poczdamie, które się zakończyło protokołem, protokołami, dwoma protokołami z drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, podjęli decyzję, że po pierwsze, <clears throat> po pierwsze Polska uzyska jako rekompensatę za tereny wschodnie ziemię bliżej jeszcze nieokreślone, jeszcze drugiego sierpnia dokładnie nie określono, ale tymczasowo na granicy Nysy i, i, i Odry i Nysy Łużyckiej, tak? Na wschód od, od tej, od tej linii. Po pierwsze, co było i bardzo istotne. Po drugie, nastąpi przesiedlenie. Jakie przesiedlenie? Otóż ludność z terenów wschodnich przyjedzie tutaj, a stąd generalnie z całych ziem odzyskanych szacowało się wówczas, jeszcze w okolicach powiedzmy kwietnia, e, później oczywiście to załatwiano protokołami co rok ponawianymi, że ponad dziesięć tysięcy, dziesięć milionów Niemców, dziesięć i pół miliona Niemców. Faktycznie wysiedlano znacznie mniej, ale bo część uciekła już wcześniej <laughs> po prostu. Tak? Więc, a na te tereny sprowadzi się maksymalnie trzy i pół miliona Polaków. Z tym, że Niemcy, jak powiedziałem wcześniej, byli głównie ewangelikami, a Polacy byli katolikami. Teraz tak, ci Polacy, którzy byli katolikami, mieli tu przyjechać i mieszkać, o której mówiłem wcześniej, w sytuacji, gdy tu rządzi tak de facto Związek Sowiecki. I panuje przekonanie, że należy budować państwo sowieckie, czyli państwo oparte o model Taki, jaki panuje w Związku Radzieckim. A w Związku Radzieckim katolicy, w ogóle religia, była uważana za coś, za nawyk burżuazyjny, z którym należy walczyć. Więc byli oczywiście tacy, o których dzisiaj żeśmy praktycznie historycy jeszcze pamiętają, jak Hilary Minc, jak Franciszek Mazur, jak Henryk Świątkowski. Cała masa w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku różnych ministrów, minister spraw zagranicznych Stefan Matuszewski, popierali taką koncepcję, że należy jak najszybciej zmienić tą sytuację. Należy jak najszybciej budować system socjalistyczny, państwo, społeczeństwo socjalistyczne, społeczeństwo bezwyznaniowe. Oczywiście, czy to można było zrobić, to jest inna sprawa, ale teoria była taka, że należy to robić. Więc, proszę Państwa, i w tej sytuacji znalazł się Kościół Polski. Planują potęgi, wielkie potęgi planują przemieszczenie ludności, wymianę terytoriów, a Kościół staje przed zadaniem, jak sobie w tej sytuacji musi poradzić. W sytuacji przynajmniej ideologicznej wrogości ze strony twórców nowego państwa. I w takiej sytuacji stanął y, y, ksiądz y, prymas August Hlond, który przebywał w więzieniu do pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, był przecież więziony przez Niemców. Po, po opuszczeniu klasztoru udał się do Rzymu i słyszał, co się w Polsce dzieje. Ja spotkałem taki, taki dokument, to było wytyczne dla N K W D czterdziestego chyba czwartego roku, kto jest wrogiem państwa sowieckiego. To jest wrogiem Armii Czerwonej. I okazało się, że tam była cała lista i duchowni byli jednymi z pierwszych. Także trudno było pozbyć się takiej myśli, że nie wiadomo, czy księża w Polsce, jak wkroczy Armia Czerwona, nie zostaną aresztowani. Oczywiście księża w Polsce nie zostali aresztowani, ale księża niemieccy byli aresztowani i znaleźli się gdzie? Na Syberii. Tak? I znaleźli się na Syberii. No, jako Niemcy oczywiście. Tutaj jeszcze oddziały tyłowe N K W D pozostawiły generalnie na, na tym etapie. Oczywiście aresztowano naszych przecież w Milanówku, tak, przedstawicieli rządów na, <laughs> na, na emigracji. E, aresztowano, wywieziono do Moskwy, urządzono im proces.
Ale też e, z, księż, z, z duchownymi niemieckimi, czy to ewangelikami, czy katolikami, specjalnie się nie cackano. Po prostu, po prostu wywożono. Oni byli na tym liście, te, na tej liście. I tutaj muszę powiedzieć tak, że e, e, były dyrektor Archiwum Szczecińskiego e, Jan Macholak taki dokument przywiózł kiedyś z Moskwy. Po prostu i go opublikował. I tam jest, dzisiaj się zapomina. Bo proszę Państwa, z tym terminem i z, ty, z tym tematem się spotykamy w którym momencie po raz kolejny. Otóż w momencie, kiedy to e, powstaje administracja, na podstawie pełnomocnictw powstaje administracja kościelna na terenach tutaj ziem zachodnich i północnych, na podstawie pełnomocnictw uzyskanych w Stolicy Apostolskiej przez księdza prymasa Hlonda. I później ta administracja jest kontestowana przez Niemców, którzy nam mówią, że myśmy tutaj, że kardynał Hlond, że, że prymas zrobił tutaj coś nie tak, że mianował tę administrację niezgodnie z prawem. Są różne, bo on miał, y, on miał y, to w, w, swoi, w, tym, w tym piśmie, który, w tym piśmie, które otrzymał od, e, od Stolicy Apostolskiej, było napisane il tutto territorio polacco, czyli na wszystkich ziemiach polskich. Niemcy później mówią tak, to mamy czterdziesty szósty rok, zaczyna się przemówienie Churchilla Fulton, tak? Zaczyna się zupełnie rwać te, to, te uzgodnienia pomiędzy, pomiędzy Rosją a, a sowiecką, a, a, a powiedzmy a Wielką Brytanią, a, a Stanami Zjednoczonymi i Francją, tak? Oni nie chcą tego dotrzymywać, granica nie, zachodnia nie jest uznana, tak? Więc Niemcy podnoszą głowę i mówią, że il tutto territorio polacco nie oznacza na wszystkich ziemiach polskich według daty tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, tylko według daty tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty.
Czyli co? Prymas Hlond nie mógł mianować, tak, administratorów apostolskich na terenach ziem zachodnich i północnych. Także proszę Państwa, tutaj to jest pierwszy taki problem. Oczywiście z drugiej strony do prymasa ma pretensje kto? Władza. Nowa władza rodzącego się państwa, która dwunastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wypowiada konkordat z dwudziestego piątego roku. Tak? Konkordat, który jest umową międzypaństwową i pozwala, tak, się poruszać w jakichś określonych ramach. A tutaj okazuje się, że władze tych ram nie uznają. I gdy administrator apostolski Edmund Nowicki przyjeżdża do, chce się przedstawić jako biskup rozległego terytorium, czterdzieści cztery tysiące kilometrów kwadratowych, chce się przedstawić Bierutowi jako prezydentowi. Po prostu ksiądz Edmund Nowicki wspomina sam w swoich, w swoich pamiętnikach o tym. Chce się przedstawić jako biskup nowego terytorium, to Bierut go nie chce przyjąć. I dwunastego września, to się dzieje na początku września, dwunastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku konkordat został wypowiedziany, bo, bo co? Bo jest zarzut, że kardynał Hlond zrobił, nie, nie dopełnił warunków w konkordacie, zawartych w konkordacie. Tak władze argumentują. Oczywiście argumentują według swojej. Trzeba było, tutaj nie ma czasu, żeby się w szczegółach do tego odnosić, ale mogę Państwu wytłumaczyć tylko tyle, że po prostu władza tak argumentowała, jak chciała, jak jej było wygodniej. Więc to jest, to jest kwestia, więc wyobraźcie sobie Państwo, jaka to była, jakie to było dzieło, tak? E, kardynała, e, prymasa Augusta Hlonda, który gdy przybył do Poznania, jeszcze w, po, po, po tym aresztowaniu i po tym pobycie w Rzymie, dwudziestego lipca powołał tych administratorów apostolskich i we Wrocławiu, i w Gorzowie, tak, i w Opolu. Słucham?
Tak, dostał pełnomocnictwo. Dostał pełnomocnictwo, co było zapisane in tutto territorio Polacco, czyli na całym terytorium polskim. Tak? Jeszcze raz powtarzam, Niemcy kontestowali to, bo to było na całym terytorium polskim, według nich, według terytorium polskiego tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, tak? A faktycznie Polska była do Nysy, tak, Łużyckiej i Odry, Odry i Nysy Łużyckiej, tak? I była też, e, e, oczywiście ta granica nie była uznana. I to, ten traktat graniczny został zawarty w dziewięćdziesiątym roku. Najpierw odbyła się konferencja czterech przedstawicieli wielkich mocarstw, tak? Co w traktacie, co w, porozum-, w deklaracji z drugiego sierpnia czterdziestego piątego roku zawarto, że taka, taki będzie, tak, tak? I po, tych, po tej naradzie tych czterech mocarstw, które, bo, bo, bo przestał gwarantem być polskiej granicy zachodniej, jedynie Armia Czerwona była przecież od czterdziestego piątego roku do dziewięćdziesiątego roku. To, że mieliśmy granicę na Odrze i Nysie, to gwarantem była Armia Czerwona, która to Armia Czerwona jedynym gwarantem, bo ani nawet Stany Zjednoczone oczywiście formalno-prawnie, ani Francuzi czy Anglicy nie uznawali tej granicy.
De jure Niemcy zachodnie też nie uznawały.
Tak, no, no nie, o Niemcach to w ogóle nie mówimy. Więc to taki, taki był, taki był dylemat. To a propos y, Augusta Hlonda. August Hlond umiera w czterdziestym, y, czterdziestym ósmym roku. I proszę Państwa, żeby szybko, tak, bo zostało niewiele czasu, to muszę powiedzieć tak. Przychodzi młody Stefa, e, młody, młody e, prymas, e, a, biskup lubelski e, Stefan Wyszyński, tak? Zostaje prymasem. I co się dzieje? Próbuje zyskać jakieś porozumienie z Kościołem, w pięćdziesiątym roku zawiera, ale e, porozumienie z rządem, tak? Myślę, że na tej podstawie osiągnie jakąś stabilizację, przynajmniej zyska czas. Okazuje się, że władza nadal mówi o tymczasowości tych ziem i w pięćdziesiątym pierwszym roku, dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego stycznia usuwa administratorów apostolskich z tych terenów. Tak? I co się, co, co, co w tej sytuacji się dzieje? Oczywiście kapituły E, e, jeżeli chodzi o, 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 o Wrocław, mianują, mianuje kapitał wrocławska, wrocławska, mianuje, że tak powiem, wybiera Lagosza, tak? Lagosz początkowo jest, e, słucha się, że tak powiem, prymasa.
No właściwie mianowali, można powiedzieć, władze państwowe.
Tak, no, tam byli księża patrioci, tak? Wśród tych kanoników byli księża, głównie, większość, zdecydowana większość. Tam w ogóle było dwudziestu czterech e, księży w archidiecezji późniejszej wrocławskiej, było dwudziestu czterech księży patriotów, którzy byli oficjalnie, tak? Ale za tymi księżmi szła cała masa księży pozostałych, tak? Liczono, nie wiem, ze dwieście pięćdziesiąt naliczono księży, którzy sprzyjają tym księżom patriotom. Ale o co, o co chodzi dalej? Proszę Państwa, ja trochę chaotycznie może, ale chodzi o to, że ksiądz, ksiądz Lagosz wy, wymyślił sobie, że to w Gorzowie zniesie się archidiecezję wrocławską, zniesie się, czy tam wtedy już było to, to, to ordynat, o, o, ordynariat wrocławski i gorzowski, i utworzy się jedną wielką w Gorzowie. Był taki pomysł nawet, było w, dziewięćdziesiątym, w tym, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, zdaje się w maju, było nawet posiedzenie episkopatu na ten temat, że stworzy się jedną wielką diecezję. Tak? E, I Lagosz sobie wymyślił, że on będzie biskupem. Tak? Że władze państwowe go pomogą mu. Tak? I oczywiście to oznaczałoby, a w tym czasie, w międzyczasie, kiedy wybrano tych, e, tych wikariuszy kapitulnych, kiedy wybrano tych wikariuszy kapitulnych, co zrobił ksiądz prymas Wyszyński? Oczywiście formalnie potwierdził ten, ten wybór, tak? Ale z drugiej strony pojechał do Watykanu i wyjednał u papieża nominację na biskup, dla biskupów na tych terenach. Na razie te nominacje były w tajemnicy, więc jak pojawiła się koncepcja, że popierana przez władze państwowe, że utworzymy jedną wielką diecezję, to ksiądz prymas wyjął ten dokument na konferencji episkopatu i pokazał, że są tutaj już przez papieża nominowani biskupi na poszczególne części ziem zachodnich i północnych. W związku z tym Jakiekolwiek naruszenie tej nominacji papieskiej będzie oznaczało schizmę. Wówczas konferencja episkopatu po prostu zajęła stanowisko takie, że nie ruszamy. W ogóle arcybiskup, ksiądz prymas powiedział wówczas jedno słynne zdanie, które pamiętamy do dzisiaj. Non possumus. Oczywiście za to we wrześniu został w pięćdziesiątym został aresztowany, prawda, i, i tak dalej, i tak dalej. Już tego o tym nie będę mówił, tak? Więc proszę Państwa, dzięki temu uratował organizację kościelną na terenach, na ziemiach północnych i, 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 i zachodnich. Tak? Więc uratował, bo inaczej to byśmy mieli tak jak w Związku Radzieckim, że na poszczególnych e, e, przedstawiciel selsowieta, tak, by wskazywał, kto będzie proboszczem w danej gminie.
Panie doktorze,
Tak? W Rosji tak było. I proszę Państwa, u nas by też tak było. Nie, to władzy się nie udało, tak?
prosimy o puentę, panie doktorze, prosimy o puentę.
E, puenta jest taka, że te dwie osoby, oczywiście ja już nie chcę, nie, nie, nie mam czasu, żeby mówić o tym, jakie były dalsze starania księdza prymasa Stefana Wyszyńskiego dla ziem zachodnich, zwłaszcza dla ordynariatu gorzowskiego. Co robił dalej, nie mam na to czasu, ale naprawdę robił wiele. Nie robił tego w Gorzowie, ale robił to w Rzymie, tak? Robił zupełnie w, w innych okolicznościach, na płaszczyźnie międzynarodowej, tak? I zasługi jego są naprawdę tutaj dla nas, dla naszego kościoła gorzowskiego po prostu, czy tam zielonogórskiego teraz <laughs> obecnie, e, e, nie, niedocenione, tak? Niedocenione i, i zapomniane. Warto o tym przypominać. Dziękuję bardzo.
Panie doktorze, bardzo dziękujemy.